Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Sorry, że ten film nie będzie zmontowany, ale nie, na, nie mogę go nagrać na P S-ie, ponieważ nie mogę tam nagrywać, jeżeli jestem na YouTubie, więc nagrywam to na telefonie na szybko. Eee, Fortnite właśnie wrzucił na swój kanał mm, zwiastun sezonu dziesiątego. Jestem naprawdę podjarany, więc dobra, oglądamy. Wow. Mm, nie wiem, co mam powiedzieć. Wow. Czyli faktycznie jest jakieś połączenie pomiędzy tym, co działo się wcześniej, a z tym, co będzie się działo dopiero teraz, w przyszłości. Chwila, to tak. Zacznijmy od początku. Na samym początku widzimy, że Jonesy leci tutaj, w tym wymiarze jakimś, do którego trafił również przybysz. Leci tutaj swoją rakietą. Jeżeli ktoś nie wyleciał on w czwartym sezonie. I tu widać, że trafił do tego swojego jakiegoś wymiaru. I tutaj przeniósł się gdzieś dalej. No właśnie. I stąd wypadł złoty tek. No, wszyscy mówią na niego Wiertara, lub przynajmniej większość osób. Więc jest szansa, że on może powrócić w sumie. Jeżeli ktoś nim nie grał, to naprawdę wbijajcie teraz na kreatywny i sprawdzajcie. Naprawdę bardzo fajne S M G. Nie było ani zbyt O P, ani za słabe. Było po prostu bardzo dobre. Tylko nie wiem, dlaczego świeci się na złoto, czyżby miała dostać złotą edycję? Bo o ile dobrze pamiętam, to miała tylko edycję ta Wiertara zieloną, niebieską i chyba epicką, ale złotej nie miała. Tak, dalej. E, on sobie leci dalej i tak. Tu jest jakiś skin. To jest mm, łyba, ale z przodu, jeżeli się przyjrzycie, oj, teraz jest rozmazane, ale to jest, no, muszę cofnąć chwilę. To jest lama z szóstego sezonu. Kurde, chwilę. O, tu je dobrze widać. To jest lama z szóstego sezonu, czyli D J jak mu tam. Czyli możliwe, że dostanie ona edycję stylu, albo będzie po prostu dostępna jako osobny skin, lub będzie w wyzwaniach dogrywki do zdobycia.
Ale prawdopodobnie po prostu D J jak mu tam dostanie swoją edycję stylu. Tak, szkielet. On był w zwiastunie szóstego sezonu, kiedy Kevin jako kostka zebrał się znowu z jeziora i wyniósł e, cały domek w powietrze. Było również właśnie tam Skull Trooper, który jadł sobie popcorn, tu jak tu, widać, tu z tyłu właśnie widać Kevina, który wybuchł i przeprowadził nas do wymiaru z motylkiem, który przed chwilą leciał. I tak, tu z tyłu jest jakiś skin. Nie wiem, czy to jest nowa postać, czy jest to edycja do Dark Voyagera. O, nie za dobrze widzę. Jest to rozmazane trochę. Dalej, tu jest inna postać. To jest disco specjalistka, też w jakimś stroju, więc możliwe, że również dostanie edycję stylu. Więc każdy, kto ją ma, niech się cieszy. <laughs> Tak, dalej. Co my tu mamy? Leci, jest burgerek. O, jest robot. No właśnie. To, co było na drugim mm, zwiastunie, tak jakby, e, dziesiątego sezonu. Nie widzę, czy ktoś nie jest tam w środku, więc możliwe, że to faktycznie będzie pojazd. No nie widać do końca, ale możliwe, że to będzie pojazd. Faktycznie. Jest i bananek, powrócił. Już nie jest jako picie. Jest zły. I teraz tak, stop. Tu jest jakiś zbierak koło niego. Ładnie sobie całkiem wyglądający. Ale jeżeli widzicie koło jego prawej strony głowy, są hangary znowu. A tuż obok jest wulkan. Czyli faktycznie hangary mogą powrócić. Ponieważ jest to wulkan, który je-, pojawił się w sezonie ósmym, yy, w dziewiątym został zmieniony i w dziesiątym, jak widać, jest, ale hangary również są. Ale co się stało z kometą w takim razie? Oto i ona. Nie zdążyła uderzyć w ziemię. Czyli tak jakby... Hmm. Przybysz przeniósł się do innego wymiaru. Mm. No, chwila. No tak, kula wybuchła, tak. Łącząc przeszłość z przyszłością. I, przeszło, i przyniosła z przeszłości kometę, która miała tu uderzyć, lecz nie zdążyła jeszcze tu uderzyć. I została tu zatrzymana w czasie. Hmm. Wow. Naprawdę. Wow. Nie mogę się już doczekać jutra, bo jutro już jest nowy sezon. Wow. Dobra. To jeszcze raz przepraszam, że ten film nie będzie w ogóle zmontowany. No ale jak już mówiłem, nagrywam to na telefonie, a nie na P S ie. No to tak. Trzymajcie się ciepło, pamiętajcie o łapce w górę oraz subskrypcji, bo już naprawdę jesteśmy bardzo blisko pięćdziesięciu, a na pięćdziesiąt subskrypcji rozdaję wam pięćdziesiąt P S C. I więc trzymajcie się ciepło, do usłyszenia i cześć!